Środa, 23 grudnia, przedostatni dzień Adwentu. Rodzice, decydując o wyborze imienia dla swojego dziecka, kierują się rozmaitymi kryteriami. Z pewnością podejście do tego tematu znacząco się zmieniło od czasów starożytnych. W kulturze żydowskiej imiona często miały określone znaczenie. Czasem odnosiły się wprost do Boga i były to wtedy tak zwane imiona teoforyczne. Nadanie dziecku imienia oznaczało określenie jego tożsamości, a nierzadko także życiowej misji. Zobaczcie, jak wyglądała historia z nadaniem imienia nowonarodzonemu synowi Elżbiety i Zachariasza. Opis ten czyta dziś cały Kościół w liturgii Mszy Świętej. Narodziny dziecka w małżeństwie Elżbiety i Zachariasza wzbudziły radość w całej okolicy. Zgodnie z prawem żydowskim każdy potomek płci męskiej ósmego dnia po narodzinach miał zostać poddany obrzezaniu. Do domu Elżbiety i Zachariasza przyszli więc tego dnia sąsiedzi i krewni i zamierzali nadać dziecku imię jego ojca Zachariasza. Na to jednak nie zgodziła się matka dziecka, która chciała dać synowi imię Jan, mimo że nie było nikogo w ich rodzinie, kto by nosił to imię. Nadanie nowego imienia byłoby zerwaniem z przyjętą tradycją. Zapytano o zdanie ojca dziecka. Ten nie mógł odpowiedzieć, gdyż, jak pamiętamy, Bóg z powodu jego niedowiarstwa odebrał mu mowę. Zażądał więc tabliczki i napisał na niej: Jan będzie mu na imię. W tym momencie odzyskał zdolność mówienia i zaczął wielbić Boga. Całe to wydarzenie przeraziło sąsiadów i mieszkańców okolicznej krainy. Pewne jest jednak to, że decyzja o nadaniu imienia zgodnie z wolą Bożą była wyrazem wiary Zachariasza i gestem oddania Bogu decydującego głosu w kształtowaniu dziejów człowieka. Jak widać, posiadanie imienia nie jest sprawą obojętną. W obozach koncentracyjnych zabierano ludziom imiona, a nadawano numery nie tylko po to, żeby łatwiej ich zliczyć, ale także dlatego, że zabierając człowiekowi imię, odbiera się także jego tożsamość. Droga siostro, drogi bracie, chcę Ci powiedzieć, że imię, które kiedyś otrzymałeś lub otrzymałaś w Chrzcie Świętym, niezależnie od tego, czy Ci się ono podoba, czy nie, świadczy o Twojej wyjątkowości w oczach Pana Boga, który zna Cię po imieniu. To imię ma Ci ciągle przypominać o tym, że masz określoną tożsamość. To jest tożsamość dziecka Bożego, ucznia i uczennicy Chrystusa. To imię ma Ci ciągle przypominać, że historia Twojego życia, również jej wszelkie części ciemne, cierpienia i upadki, Ta cała historia jest ważnym elementem historii zbawienia świata. Chcę Ci także powiedzieć, że Jezus Chrystus, którego przyjście będziemy za chwilę świętować, nie przyszedł, żeby zbawić bezimienny tłum ludzi, ale On przyszedł zbawić mnie i Ciebie, konkretnych ludzi, których zna po imieniu. Nie mogę wymienić wszystkich Was oglądających to rozważanie z imienia i nazwiska, ale mam świadomość tego, że mówię do konkretnych i wyjątkowych osób. Jeśli ktoś chce, to może napisać w komentarzu pod tym filmem swoje imię. Obiecuję szczerze, że za wszystkich Was będę się modlił w tym czasie świąt Bożego Narodzenia. Dzisiaj uświadom sobie, że jesteś kimś wyjątkowym w oczach Boga, że On zna Ciebie po imieniu, do Ciebie chce przyjść. Dziś jeszcze mocniej zapragnij Jego zbawienia i z głębi swojego serca we własnym imieniu powiedz: przyjdź, Panie Jezu. Na ten przedostatni dzień Adwentu i zbliżający się czas radości niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Maranata, przyjdź, Panie Jezu.